Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam Was w kolejnym odcinku z serii Pojedynki Bohaterów. I dziś starcie dwójki takich upiornych bohaterów, ponieważ Jack Lantern, czyli Jack Dynka z Kingdom Rush, zmierzy się z królem Nazguli, czyli czarnoksiężnikiem z Angmaru z Władcy Pierścieni. Porównamy tych bohaterów w poszczególnych kategoriach, przedtem ich oczywiście przedstawię, kto kim jest, a na koniec będzie oczywiście podsumowanie, kto moim zdaniem by wygrał, dlaczego i generalnie podsumowanie tych wszystkich kategorii. Omówienie ankiety wyjątkowo nie będzie, ponieważ opcja ta była też opcją, która zajęła chyba drugie miejsce w ankiecie i była omówiona w tym odcinku, gdzie nagrywałem opcję, która tą ankietę wygrała, bodajże była to opcja Rexon kontra Illidan Stormrage, czyli jeden z ostatnich filmów, który pojawił się właśnie na kanale. Także tak to wygląda. No i myślę, że możemy przejść do przedstawienia obu naszych dzisiejszych zawodników. I zacznę od Jacka Lanterna. Jack Lantern, czyli Jack Dynka, jest bohaterem, który pojawia się w grze Kingdom Rush Frontiers, czyli drugiej odsłonie, na poziomie właśnie zbezczeszczony Gaj. A oprócz tego jest grywalnym bohaterem w czwartej części serii, czyli Kingdom Rush Vengeance, gdzie jest jednym, jedną z osób, jedną z postaci, która przyłączyła się do wielkiej armii Weznana, właśnie by dokonać jego tytułowej zemsty. Jack niegdyś był rycerzem, natomiast w jednej z bitew, w wyniku niefortunnego wypadku, jakim był strzał z armaty, no to stracił on głowę. Następnie, jak widzimy, został wskrzeszony, a jego głowę zastąpił lampion dyniowy i taka właśnie świecąca się płomieniami wręcz dynia. I stał się on takim dyniowym jeźdźcem, takim też patronem trochę zemsty, no i takim upiornym jeźdźcem, który pojawiał się w towarzystwie nieumarłych, ponieważ sam potrafi chociażby przywoływać na pole bitwy gule, no i był też taką postacią owianą legendą, e, takim mitycznym wręcz bohaterem, jeśli chodzi o uniwersum Kingdoma. Z drugiej strony natomiast mamy czarnoksiężnika z Angmaru, najpotężniejszego sługę Saurona i jednego z jego najważniejszych dowódców za czasów drugiej, jak i trzeciej ery. Zwany był królem Nazguli, ponieważ był jednym z dziewięciu Nazguli, czyli upiorów pierścienia, które Sauron zniewolił, by były jego sługami. No i właśnie był najpotężniejszym z nich, dlatego był nazywany ich królem. A druga sprawa jest taka, że niegdyś był królem jakiegoś szczepu, plemiona, e, królestwa ludzi. Natomiast Sauron właśnie za pomocą swojej mocy, za pomocą pierścieni władzy, przeciągnął go na swoją stronę i ten stał się jego sługą. No i nazwa Czarnoksiężnik, bo też był oczywiście potężnym czarnoksiężnikiem i magiczną istotą, a z Angmaru dlatego, że kiedyś założył królestwo Angmar, które doprowadziło do upadku królestwa Arnoru.
I pierwszą kategorią jest siła fizyczna. I zarówno Król Nazguli, jak i Jack Lantern dysponują nadludzką siłą fizyczną. Dlatego tutaj myślę podział punktów będzie dość sprawiedliwy. Kolejna kategoria to szybkość. W sumie jest to dość ciekawa kategoria w tym zestawieniu, ponieważ tak, Jacka nigdy nie widzimy przemieszczającego się pieszo. Cały czas przemieszcza się on konno. Jest takim bohaterem właśnie, który walczy e, jako jeździec. Natomiast Król Nazguli też potrafi przemieszczać się konno i potrafił też latać na skrzydlatej bestii. Natomiast kto trzyma punkt w tej kategorii? Jack. Dlaczego? Ponieważ przy dłuższej podróży potrafi się on teleportować na dane miejsce na mapie. Następnie mamy zwinność. I tutaj zarówno jeden, jak i drugi raczej dość podobnie wydają się być podobni po prostu, jeśli chodzi o styl przemieszczania się, walki. Dlatego no ja bym chyba postawił na remis. Kolejną kategorią jest walka wręcz. I zarówno jeden, jak i drugi bardzo dobrze radzi sobie w tej kategorii. Król Nazguli potrafi walczyć mieczem, ale i też potężnym korbaczem. Natomiast Jack Lantern potrafi walczyć też mieczem, ale i potrafi posługiwać się potężną, magiczną, magicznym toporem. E, co było pokazane w Kingdom Rush Vengeance, ponieważ we Frontiersie używał on akurat miecza. Dlatego no tutaj jeden, jak i drugi siał postrach na polu bitwy i myślę, że właśnie tutaj myślę remis będzie sprawiedliwym rezultatem. Dalej mamy wytrzymałość i tu stawiam na Króla Nazguli. No Jack Lantern też był przeklęty, też był dość ciężkim przeciwnikiem. E, natomiast no jednak dało się go łatwiej trochę pokonać, łatwiej może ostatecznie by się dało go nawet unicestwić niż Króla Nazguli, e, który właśnie on przede wszystkim był upiorem. E, Jack Lantern, mimo iż też był takim upiornym jeźdźcem, to jednak miał bardziej taką tą postać materialną, więcej miał e, właśnie z takiej materialnej postaci e, niżeli z jakiegoś upiora. Oprócz tego, by pokonać Króla Nazguli, no to trzeba było albo właśnie spełnić tutaj warunki związane z właśnie z przepowiednią Glorfindela, albo zniszczyć jedyny pierścień Saurona. No i zarówno jedno, jak i drugie zadanie wcale łatwe nie było, dlatego no tutaj Król Nazguli ma pewną przewagę i dlatego jest on moim wyborem. Następnie mamy umiejętności ogólne. No i właśnie, przedstawmy je. Zaczynając od Jacka, który ma dość ciekawe zdolności. Pierwszą jest wybuchowa głowa. No i Jack potrafi rzucić swoją dyniową głową, zadając oczywiście obrażenia pewnym wrogom, którzy akurat napatoczą się po drodze. Oprócz tego bardzo groźny jest też, bardzo groźny też jest jego topór, który jest taką bronią magiczną, zwany jest nawiedzonym ostrzem, nie bez powodu, ponieważ właśnie ma takie właściwości magiczne. No i Jack potrafi też, tak jak mówiłem wcześniej, przywoływać na pole bitwy gule, które wspierają go podczas starć, a oprócz tego potrafi też użyć takiej zdolności, jaka nazywa się, jaka nosi nazwę, przepraszam, koszmar. Kiedy to przywołuje na pole bitwy takie właśnie jakby stado, grupę ognistych koni, takich upiornych koni, które oczywiście nie dość, że sieją panikę, to jeszcze zadają obrażenia wrogom, no bo podpalając ich chociażby. I tak jak też mówiłem wcześniej, Jack potrafi się teleportować. Z drugiej strony natomiast mamy króla Nazguli, który korzysta oczywiście z różnych udogodnień, jakie zapewnia mu Sauron, e, takie jak chociażby to, że pozyskał tą moc związaną z pierścieniem. Otrzymywały Nazgule też od Saurona skrzydlate bestie, które on specjalnie wyhodował w Mordorze i one mogły je wykorzystywać. No i był też potężnym, jak sama nazwa wskazuje, czarnoksiężnikiem. Potrafił używać różnych zaklęć, które wspierały jego wojsko czy jego samego podczas bitwy. Potrafił rzucać różne klątwy i tak dalej, i tak dalej. Były to potężne e, właśnie takie pradawne czary. Chociażby użył właśnie takich zdolności, by wzmocnić taran Grond, by ten wyważył bramę Minas Tirith podczas oblężenia miasta. Dobrze, tutaj jeśli chodzi o liczbę tych umiejętności, no to jest ona dość podobna, natomiast te, którymi dysponował król Nazguli, są trochę potężniejsze, chociażby w przypadku starcia jeden na jeden, bo umiejętności Jacka są naprawdę niesamowicie skuteczne, jeśli mierzy się on z grupą przeciwników. Natomiast no, król Nazguli w starciu z grupą przeciwników też jak najbardziej potrafi sobie radzić, ponieważ jego korbacz ma zdolności magiczne, co chociażby zostało przedstawione w grach, gdzie uderzając za jego pomocą potrafi zabić wielu wrogów naraz. Dalej mamy inteligencję i tu w sumie postawiłem na remis, bo z jednej strony mamy Jacka, który napędzany jest zemstą i jest takim właśnie tym upiornym jeźdźcem, z drugiej strony natomiast mamy upiora pierścienia króla Nazguli, który jest posłuszny Sauronowi, po prostu realizuje jego rozkazy, wypełnia jego wolę. Więc to ja myślę, że bym postawił na remis. Dalej mamy strategię, no i tutaj sporą przewagę ma król Nazguli, bo ile zarówno jeden jak i drugi są w stanie walczyć z wieloma przeciwnikami w starciach jeden na jeden, tak król Nazguli ma tą przewagę, że ba o wiele bardziej, wielokrotnie więcej wykazał się jako dowódca na polu bitwy, był przywódcą państwa Angmar Dowodził tam w różnych bitwach, no i osiągnął ostatecznie cel. Mimo że Angmar potem upadł, no to królestwo Arnoru również upadło. Był też jednym z ważnych dowódców podczas wojny o pierścień, dlatego no tutaj naprawdę, jeśli chodzi o strategię, radził sobie dużo lepiej. No i też chociażby z innymi Nazgulami przejął fortecę Minas Ithil, potem mianując ją mianem, <laughs> tak, masło maślane, po prostu zmieniając nazwę na Minas Morgul. I na koniec mamy doświadczenie. No i nie wiemy, ile tak dokładnie minęło od momentu, jak Jack Lantern stracił głowę, i to dosłownie, e, i ile trwały właśnie te wszystkie jego działania jako tego upiornego jeźdźca. Natomiast na pewno to nie było tyle, ile Król Nazguli był na służbie Saurona. E, no na pewno nie było to tak wiele lat. Król Nazguli tutaj w doświadczeniu moim zdaniem deklasuje swojego oponenta, bo o wiele więcej lat był aktywny, że tak powiem, i po prostu działał, wykonywał różne misje, brał udział w różnych bitwach, starciach i wykonywał wolę swojego pana. Dlatego no tutaj moim zdaniem on wygrywa i możemy przejść do podsumowania. W tych małych punktach, jak ja to nazywam, Król Nazguli zwycięża osiem do pięciu. Natomiast jak mogłoby wyglądać ich starcie? Uważam, że mogłoby być to dość ciekawe starcie, natomiast e, no jednak Król Nazguli uważam, że jest faworytem tego starcia jak najbardziej. Mogliby się zarówno zmierzyć po prostu jadąc naprzeciw siebie konno, jak i po prostu uderzając na siebie pieszo. No i właśnie, Jack ma takie zdolności związane z ogniem. W filmie Petera Jack, w filmach Petera Jacksona mieliśmy przedstawione, że właśnie szaty, których używały Nazgule, by być niejako widoczne dla śmiertelników, no to właśnie e, mogło zostać podpalone, tak jak to szaty. E, co potem bardziej irytowało Nazgule i dlatego je przypędzało, e, niżeli faktycznie jakąś tam krzywdę im robiło, no bo były upiorami. E, natomiast no, Jack mógłby to jakoś wykorzystać jednak, chociażby tą lawinę tych upiornych koni na króla Nazguli. Natomiast pod względem samej magii, jak i pod względem, myślę, wytrzymałości i może nawet i walki wręcz, no to król Nazguli, myślę, byłby w stanie pokonać Jacka. Walka taka wręcz akurat by była bardzo fajna i myślę, że by była wyrównana. Jack by mógł stanowić e, akurat godnego rywala dla króla Nazguli. Natomiast jeśli chodzi o, tak, o całokształt, że tak powiem, no to myślę, że król Nazguli jest faworytem tego starcia. Trzeba to powiedzieć i, i myślę tutaj, że no to jest mój faworyt, natomiast zachęcam do dzielenia się swoją opinią w komentarzach, żebyście powiedzieli, kto waszym zdaniem wygrałby to starcie, dlaczego i jakbyście ocenili poszczególne kategorie. A my słyszymy się w kolejnych materiałach, dlatego trzymajcie się i cześć!